Les Paul to gitara bardzo znana i bardzo lubiana, natomiast firma Epiphone, czyli marka Gibsona, robiąca tańsze instrumenty, wypuszczała również takie instrumenty, które odchodzą od tradycji Les Paula jako takiego, w głównej mierze dlatego, że na przykład są przykręcane, czyli tutaj jest taka płytka mocująca gryf do, do korpusu i one są, mówię, no tańsze niż te, niż te przyklejane Les Paule. Jest to budżetowa seria. Takim przedstawicielem oczywiście jest Les Paul, Epiphone Les Paul Special, ale również możemy znaleźć taką gitarę w jakichś odmętach O L X-a, na przykład jak Les Paul sto, która jest lepsza od Speciala, no bo już ma przełącznik tu, gdzie powinien być, już ma cztery potencjometry, już ma płytkę, wygląda teoretycznie trochę jak Les Paul Studio i ma prawilne klucze, które no są dużo, dużo lepsze niż te, które znajdziecie w na przykład Specialu. Można taką gitarę wyrwać za okolice siedemset osiemset złotych używaną i nie będzie zła.